Masz tam coś?
A jak długo ten Vasquez się z wami wozi?
Vasquez. 2 tygodnie, może więcej.
Nie próżnował.
Szykujemy się do trasy. Wybierasz się?
Jestem gotowy.
Włożyłeś w to sporo roboty.
Ta, trochę.
Otwierać! A dobry jesteś? Umiesz jeździć?
No, jasne, jasne, że umiem.
Może dołączysz do bojówki? Będziesz musiał się wykazać. Zobaczymy, czy nadążysz, St. John.
Co tam się stało do cholery? Znaczy, to mi wygląda na pożar lasu, ale pniaki są zwęglone, więc to oznacza, że drzewa ścięto, zanim zaproszono ogień.
Masz czuję. Nazywamy to martwą strefą. Używamy drewna do budowy barykad, a potem wypalamy i karczujemy ziemię. Z posterunku jesteśmy w stanie zobaczyć hordę, zanim do nas dotrze.
I co? Chcecie spalić też wszystkie budynki, żeby traszki i rojaki nie miały gdzie nocować?
Znasz się na świrusach, co?
Mówiłem, spędziłem w syfie dużo czasu. Więc taki jest wasz plan? Bojówka zamierza spalić wszystko do gołej ziemi?
To jest wojna, St. John. Żeby wygrać, musimy zrobić wszystko.
Wojna?
A myślisz, że co? Przecież byłeś w syfie. Widziałeś te hordy. Jedyna rzecz, która jest w stanie ich powstrzymać, to armia. Nasza armia.
Trzeba będzie czegoś więcej niż armii.
Plan już jest. Jeśli pułkownik pozwoli ci dołączyć, to dowiesz się reszty. A propos Silver Lake, pytałeś się o ocalałych. Szukasz kogoś konkretnego?
Co? Nie za bardzo. W sensie, słuchaj, było kilka osób, z którymi jeździłem. Pomyślałem, że może trafili tutaj.
A już myślałem, że kogoś ścigasz. Jako łowca nagród.
Nie, nic z tych rzeczy. Ścigałem już ludzi na długich dystansach, ale nigdy na tak długich. Nie warto.
Jesteśmy.
Hej, kapralu, kapitan tu jest! Gotowe, sir.
Tylko pamiętać o znaczniku.
Tak jest.
Dobra, to wy wracajcie na Diamond Lake. Zgarnąć Taylora bodajże?
Tak jest.
Tak, do pułkownika z nim. Będę 1800.
Sir?
Wojskowy czas, kapralu. Powinniście już to wiedzieć.
Aha, tak jest.
Wypierdalać mi stąd.
Tak jest.
Masz tam coś?
A jak długo ten Vasquez się z wami wozi?
Vasquez. 2 tygodnie, może więcej.
Nie próżnował.
Co do kurwy.
Mieliście może problemy z transportami, ataki łupieżców?
No.
Okej, no to będziemy szli na piechotę.
Czemu na piechotę?
Bo Vasquez wybrał się tu w jakimś celu. Na motocyklu go nie wyśledzę.
Jasne. Od czego zaczynamy?
Padał śnieg, więc nie będzie żadnych odcisków butów. Chodźmy, chcę zajrzeć do tej chaty.
Dobrze, będę za tobą.
To mówisz, <clears throat> że ukradł jedzenie i amunicję?
Zgadza się.
Bo widzisz, te racje są niedojedzone. Wygląda na to, że twoi ludzie trafili na niego, kiedy się tego nie spodziewał. Jego motor stoi przed chatą, a to oznacza, że koleś uciekł tyłem. Zaczekaj, widzisz?
Znalazłeś coś?
Ktoś przeciął siatkę. Nie ma rdzy.
Czyli to było niedawno.
No, chodźmy, tędy.
Czekaj, czekaj chwilę. Popatrz, tu coś jest.
Ślady?
No, mamy szczęście. Tędy. Czekaj, czekaj, czekaj.
Co tam znalazłeś?
Łuskę po naboju. Wychodzi na to, że koleś musiał się zatrzymać, żeby do czegoś strzelić. Chodź, na dole. Czekaj, czekaj.
Zarażony?
Nie wydaje mi się. Chodź, chcę się przyjrzeć temu martwemu jeleniowi. No już, wyjebuj!
Co ty robisz? To w ogóle działa? Krzyczenie na wilka?
To zależy.
Od czego?
Od tego, czy jest głodny.
Uważaj! Więcej wilków!
Widzę je. No to jasne. To już ostatni.
No, na to wygląda. Dobra robota.
O, mięso. Dobra, muszę się temu przyjrzeć.
Racje żywnościowe mu nie wystarczyły. To był czysty strzał. Prosto w głowę.
Wilki pewnie usłyszały strzały i stwierdziły, że chcą go bardziej niż Vasquez.
Tak, reszta watachy zaatakowała z tamtej strony, czyli od wschodu.
Myślisz, że przegoniły Vasqueza i zostawiły jednego, żeby pilnował truchła?
Ach, tak podejrzewam.
Chodź, sprawdzimy, czy masz rację.
Dużo macie tutaj wilków? W sensie normalnych, niezarażonych.
W zasadzie prawie codziennie je widzimy.
Jak byłem mały, nie było w Oregonie żadnych wilków. Może parę kojotów, ale nie wilków. Zostały wybite przez rancherów i farmerów. No i gości od tartaków.
Wychodzi na to, że powracają w wielkim stylu.
Czekaj, czekaj, czekaj.
Co tam masz?
Jakiś plecak.
To jeden z naszych.
Wydaje mi się, że prawie go dorwały.
Ale zrzucił plecak, żeby jakoś uciec.
Nie, nie, nie. Żeby zyskać na czasie. Wylądował na dupie, próbował uciec, ale wtedy skoczył na niego wilk. Vasquez musiał go zabić. Dwa strzały.
Wiesz to wszystko ze śladów?
Tak. No, mogę zabrać trochę tego?
Jasne. Pewnie nam się przyda, jak go dogonimy.
Będę musiał podziękować Vasquezowi, jak go znajdziemy.
Jasne, oczywiście. Czekaj, kryj się! Widzę rój.
Teren pogrzebowy Nero.
Chyba nie jest zaznaczony na mapie. Te miejsca są rozsiane po całym terenie.
No, może to wyjaśnia dlaczego Vasquez tędy szedł. Musimy to ominąć.
Dokładnie taki miałem plan.
Prowadź, wodzu. Muszę przyznać, że mam już dość uciekania i chowania się przed tymi sukinsynami.
Walczyłeś kiedyś z rojem?
Walczyłem, walczyłem. Wystarczy tylko się nie zatrzymywać.
Słuchaj, jeśli chcesz dołączyć do bojówki, musisz być skupiony na misji. Nie jesteśmy tutaj, żeby walczyć ze świrusami.
Życie w syfie, walka ze świrusami pasują do siebie.
Okej, musimy się trochę oddalić od tych grobów. Jak zrobi się trochę chłodniej, nalezie tu ich jeszcze więcej. Mam wrażenie, że te bydlaki potrafią wyczuć trupa z kilometra.
Częścią strategii wypalania i karczowania jest szukanie terenów pogrzebowych, rozkopywanie ich i palenie do gołej ziemi.
No to życzę powodzenia. Sam widziałem ich całe setki. I to tylko w tej części stanu.
No, od czegoś trzeba zacząć. Dobra, to gdzie teraz?
Idziemy dalej na wschód. Hej, przed nami jest droga. Czekaj chwilę.
I co myślisz?
Ktoś go jeszcze śledzi?
Nie mam pojęcia.
A, no to gość albo nie żyje, albo ma od groma znajomych. Widzisz, jego ślady są rozjeżdżone przez motory. Mnóstwo motorów.
Okej. Dawaj. Sprawdźmy to. Mówiłeś, że wychodzą, kiedy jest chłodniej?
Mówiłem. Zimno, śnieg, deszcz, nawet jak są chmury.
Nie ma co, znasz się na świrusach. Jak wrócimy do dowództwa, to pewnie kilka osób będzie chciało z tobą pogadać.
Kto niby?
Pułkownik, o ile mu się spodobasz.
Jasne, jasne, już to chyba mówiłeś.
Wiesz, on bierze sprawę na poważnie. Po prostu nie chce ci robić nadziei.
Hej, mną się nie przejmuj. Mnie to akurat w ogóle nie rusza.
Hej, czekaj, słyszysz?
No, to chyba od strony obozu drwali, stamtąd.
Masz go może na mapie?
Mam.
To znaczy, że Vasquez też miał.
Chodź. Jeśli Vasquez tam jest, to jaka jest nasza strategia?
No, na pewno nie jest sam. Wiemy to po śladach. To jaka jest kara w bojówce za dezercję?
Śmierć przez powieszenie. A co?
Bo to znaczy, że Vasquez nie podda się bez walki. I co jest tutaj?
Gdzie lecicie?
Co?
Gdzie lecicie?
Obóz uchodźców na północ od Three Finger Jack.
Boozer nie poradzi sobie teraz beze mnie. Oddasz mi go.
To wsiadasz?
Nie.